Witam wszystkich serdecznie w kolejnej odsłonie ostrej jazdy po patelniach. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić majonez. Do jakiejś miseczki wrzucamy jedno żółtko, następnie odrobinę soli, pieprzu i łyżeczkę jakiejś waszej y, ulubionej musztardy. Ważną rzeczą jest, żeby pamiętać o tym, że y, wszystkie składniki muszą mieć temperaturę pokojową, czyli y, nie można użyć jajka y, prosto wyciągniętego z lodówki czy musztardy, ponieważ y, majonez może nam wtedy nie wejść. Kolejnym krokiem będzie utarcie naszego żółtka z dodanymi przyprawami. Można to zrobić ręcznie przy pomocy trzepaczki lub tak jak ja przy pomocy miksera. Gdy już utar- utarliśmy żółtko z przyprawami na jednolitą masę, dodajemy odrobinkę oleju. Najlepiej używać oleju rzepakowego, ponieważ jest on najbardziej taki neutralny w smaku. A jak ktoś lubi, można użyć na przykład oliwy z oliwek, jeżeli ktoś lubi smak oliwy. I jak dodaliśmy olej bądź naszą oliwę, ucieramy to dalej. Należy pamiętać, że olej trzeba dodawać stopniowo, w bardzo małych ilościach i po każdym takim dodaniu oleju trzeba się upewnić, że ucierana przez nas masa jest jednolita, nie ma w tym żadnych grudek i gdy nasza masa taką się stanie, trzeba dodać kolejną porcyjkę oleju.
Jak widzicie, majonezu cały czas nam przybywa. Na jedno żółtko y, trzeba dodać tak mniej więcej dwieście pięćdziesiąt mililitrów oleju. Oczywiście cały czas drobnymi porcyjkami i cały czas mieszając. Ubijanie naszego majonezu powoli dobiega końca. Jak widzicie, staje się on coraz bardziej puszysty. Na koniec do smaku ja dodaję do niego odrobinkę octu jabłkowego. Można dodać również y, zamiast octu y, trochę soku z cytryny. Trzeba to teraz delikatnie wymieszać i nasz majonez jest gotowy. Tak by to wyglądało. Jak widzicie, jest to konsystencja przepiękna. Cóż, pozostaje życzyć tylko smacznego.